Do trzystu złotych. To może plus minus te kilka dyszek, które bardzo często odpada w promocjach, gorących strzałach albo na live'ach sprzedażowych. W każdym razie jest to budżet, który przyświecał mi przy wyborze tego. sześć klawiatur mechanicznych do trzystu złotych i powiem Wam szczerze, że wybierając którąś z nich w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na pewno się nie rozczarujecie. Propozycje kompaktowe, pełnowymiarowe, a także bezprzewodowe. Zapraszam do oglądania. Jeszcze taka krótka informacja, zanim zaczniemy. Założenie było proste. Relatywnie niewielkie pieniądze, duże możliwości, no i brak jasnego zwycięzcy, bo każda z tych klawiatur ma karty przetargowe, którymi może Was przekonać, więc uznałem, że pozycjonować będę je wyłącznie na podstawie ceny. Oto najtańsza klawiatura w dzisiejszym zestawieniu, co wcale nie znaczy, że najgorsza. Propozycja od Motospeeda nosząca nazwę C K sześćdziesiąt jeden. Jest to klawiatura, która w momencie realizacji tego nagrania kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i w tej cenie robi naprawdę dobre wrażenie. Jeżeli chcecie pełny materiał na jej temat, dajcie znać w komentarzu. W każdym razie jest to jedna z opcji kompaktowych, która co prawda za stówkę mniej jest na Outemu, ale już za sto dziewięćdziesiąt dziewięć serwuje nam Kailh i to też nie byle jakie. Na pokładzie znajdziemy Kailh Box White, mega satysfakcjonujące, pracujące równo, owszem głośniejsze ze względu na klik, ale serio są sztosem. Tak samo jak i stabilizatory, nie brzmią źle, nakładki cieńsze, A B S Double Shot z bardzo podstawową czcionką, natomiast akurat tutaj nie będę dopatrywał się minusa, są to po prostu oszczędności, które w ramach całokształtu idzie wybaczyć. sześćdziesiąt procent brak wydzielonych klawiszy funkcyjnych czy kursorów, ale wszystko z nich ukryte jest w skrótach. Zresztą z pewnością zwróciliście uwagę na te dodatkowe nadruki. Klawiatura wyposażona w podświetlenie R G B, mimo że jest stosunkowo lekka, to stabilność pozostaje w porządku. Mamy metalowego plate'a, no i jest dostępna aplikacja, z której możecie korzystać, aby podstawowe rzeczy sobie programować. osiemdziesiąt złotych do Motospeeda dokładacie i klawiaturę do podstawowej modyfikacji macie. Jest to Silver Monkey S M G K tysiąc. Klawiatura doczekała się już pełnej recenzji na kanale i nadal uważam, że jest to fantastyczny wybór, gdy chcecie trochę większego hotswapa prosto z Polski. Wstępnie klawiatura przychodzi do nas z przełącznikami kliki lub tactile od Kailha w wariancie Dustproof. Zawsze można je jednak wymienić, a mamy tutaj wsparcie zarówno dla przełączników trzy jak i pięciopinowych. Poza tym hotswap sprawia, że łatwiej można tą klawiaturę na przykład dosmarować, czy to mówiąc o switchach, czy też stabilizatorach. Tym samym nawet jeżeli startowo klawiatura nie brzmi w stu procentach idealnie tak jakbyście chcieli, to szybko można ją dopieścić. S M G K to nakładki A B S Double Shot, solidne, przyjemna obudowa, podświetlenie R G B. Wszystko zamyka się tutaj w kwocie dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych i jeżeli w przyszłości chcielibyście pobawić się w jakieś mody, to ta solidna, cięższa konstrukcja będzie do tego nadawać się idealnie. Wspominam jednocześnie, niestety nie ma dołączonej aplikacji.
A co jeżeli modowanie Wam się nie uśmiecha? Chcecie mieć klawiaturę wstępnie przesmarowaną i wyglądającą trochę inaczej. W tej sytuacji dziesięć złotych więcej, no i macie coś takiego. Krux Atax Pro w wersji retro bardzo mocno wjechał na salony przy premierze. Klawiatura poniżej trzystu złotych. Podobnie jak S M G K jest to T K L, przy czym zamykając się na szersze modyfikacje, w zamian daje nam dopracowanie zaraz po wyjęciu z pudełka. Po pierwsze design. Krux w wariancie retro naprawdę może się podobać i uważam, że jest to klawiatura ślicznie prezentująca się na biurku, co nie zmienia faktu, że jeżeli nie lubicie trochę bardziej wymyślnej kolorystyki, zawsze możecie sięgnąć po klasyczne czarne warianty, ale wróćmy do retro. Nakładki P B T Double Shot wypełnione podświetleniem R G B, producent oferuje także aplikację, w której możemy zmodyfikować wszystko, co nas interesuje. Dużo dzieje się bezpośrednio pod keycapami. Mamy tutaj przełączniki Gateron Yellow Pro, przesmarowane, działające gładko, przyjemne. Są to liniowce, jedne z lepszych, jakie w tym budżecie ogólnie możecie dostać. Stabilizatory też przesmarowane, ewentualnie można je odrobinę dosmarować. Przyjemność z użytkowania duża, nawet mimo świadomości, że hotswapa tutaj nie ma. A tak swoją drogą położenie tej klawiatury na podkładce wyglądającej niczym dywan jeszcze dodatkowo te wrażenia retro potęguje. Wiem, że nie każdy z Was może poszukiwać klawiatury kompaktowej. Niektórzy będą szukali czegoś dużego, pełnowymiarowego, najlepiej z panelem multimedialnym, a jeszcze gdyby pojawiła się podpórka pod nadgarstki, to byłoby super. I powiem Wam, że po wstępnych testach ta propozycja od A O C może być hitem. Sprzęt kosztujący dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jest aktualnie absolutnie najtańszą opcją w ofercie sklepu x kom na Cherry M X, która oferuje tak ogromne spektrum opcji. I wiadomo, skoro mówimy o takim kombajnie multimedialnym, to pojawiają się oszczędności. Keycapy to stosunkowo gładkie, cienkie, laserowe A B S-y. Konstrukcja niestety nie brzmi najlepiej, ale powiedzmy sobie szczerze, jeżeli nie jesteście purystami klawiaturowymi, to i tak Was to nie obchodzi. Patrząc na A G K siedemset interesują nas takie rzeczy jak gigantyczna rolka do regulacji głośności w centrum oraz przyciski multimedialne obok niej. Mamy też dodatkowe klawisze na lewej krawędzi i nawet port U S B na tyle. Autentycznie zestaw cech wyborny, wliczając w to miękką, magnetyczną podpórkę pod nadgarstki. I jestem zdania, że aktualnie A G K siedemset może być wręcz doskonałym konkurentem, zamiennikiem dla droższego X P G Summonera. Aluminiowy top, solidna, sztywna, ciężka konstrukcja, dostęp do aplikacji. Powiem Wam, że jeżeli poszukujecie wielozadaniowego, pełnowymiarowego produktu, to jest to rzecz dla Was.
Pierwsza i zarazem ostatnia klawiatura bezprzewodowa w dzisiejszym zestawieniu. Zgadza się, kompaktowa, ale w tym kompakcie maksymalnie kompletna. Za trzysta dziewiętnaście złotych możecie mieć Tok Compact od Endorfy. Marka po rebrandzie w wielu swoich produktach przeprowadziła ogólnie lifting, ale Tok Compact jest nowy. To aktualnie w zasadzie jedyna klawiatura w tej cenie na polskim rynku, która oferuje zarówno połączenie przewodowe, jak i dwa przecinek cztery oraz Bluetooth w tak niskiej kwocie. Przy czym zadbano tutaj o opcje, które będą cieszyć nawet entuzjastę. Mianowicie przełączniki to Kailh Box, które nie wymagają smarowania, są bardzo stabilne, zawsze można je wymienić, bo Tok Compact serwuje nam hotswapa wspierającego trzy i pięciopinowe switche. Jest to zatem druga w dzisiejszym zestawieniu klawiatura wyposażona w system łatwej modyfikacji. Stabilizatory przesmarowane, jest także podświetlenie R G B, a Was pewnie interesuje bateria. Ta z pełnym podświetleniem na dwa przecinek cztery wytrzyma między dwadzieścia a dwadzieścia dwie godziny, więc jest to wynik w porządku, a na Bluetooth to działanie będzie trochę dłuższe. Oczywiście parametry światełek, jak i ustawienia zmienicie w apce. Tak swoją drogą musicie też zaakceptować fakt, że klawiatura jest dosyć wysoka na froncie, więc wypada dorzucić tutaj podpórkę pod nadgarstki we własnym zakresie. Jest to jednak ogólnie niewielka wada, patrząc na szereg zalet, które oferuje Tok Compact i ogólnie spoglądając na aktualną ofertę klawiatur Endorfy, jest to ich najbardziej kompletna, najbardziej przemyślana propozycja. I ostatnia klawiatura w dzisiejszym zestawieniu, której po testach jestem absolutnym fanem. Do plus minus trzysta złotych, ponieważ Dreamkey od Dream Machines w wariancie T K L kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a taki pełnowymiarowy to startowo trzysta dwadzieścia dziewięć, ale pamiętajmy o różnego rodzaju promocjach. Co oferuje ten sprzęt? Przede wszystkim jest to klawiatura naprawdę solidnie zbudowana. Owszem, może nie aż tak wymyślna jak propozycja od A O C, ale tam gdzie konkurent cierpi, Dream Machines robi wszystko dobrze. Klawiatura bowiem wygląda trochę jak taki czołg, który wchodzi na wasze biurko i nie ma zamiaru się z niego ruszać. Wszystko przez te surowe tworzywa, grube, matowe, do tego metalowy plate, no i keycapy. Są to P P T-ki, jak widzicie, jednolite na górnej powierzchni, więc nie przepuszczają podświetlenia. Dzięki temu podświetlenie pojawia się tylko w szczelinach, podczas gdy legendy przeniesiono na bok keycapów. Klawiatura zachowuje więc czysty wygląd, nie tracąc przy tym czytelności. Swoją drogą, wracając do nakładek, najgrubsze wśród dzisiejszych klawiatur, a pod nimi kryją się przełączniki. Znowu nie byle jakie, są to Kailh Boxy w kilku wariantach. Do mnie trafiły browny, ale niezależnie które wybierzecie, rozczarowań nie ma. Po prostu brakuje tylko hotswapa, aby wszystko było idealnie. Stabilizatory przesmarowane, brzmienie jest bardzo dobre i podobnie jak w większości dzisiaj prezentowanych klawiatur mamy też aplikację, żeby wszystko sobie w odpowiedni sposób skonfigurować. Czy Dreamkey jest najlepszą klawiaturą w dzisiejszym zestawieniu? Raczej nie, bo wszystko zależy od prywatnych preferencji, ale trzeba przyznać, że w prostocie drzemie pewna siła.
Chyląc się powoli ku końcowi dzisiejszego zestawienia i patrząc na te klawiatury, które aktualnie mam na biurku, dotarło do mnie, że kurczę, aktualnie w cenie do tych trzystu złotych plus minus jesteśmy w stanie dorwać naprawdę dobre urządzenia. Urządzenia spełniające swoje oczekiwania, urządzenia w różnych segmentach. Jedyne, czego trochę mi brakowało w tym budżecie, to chyba rozwiązania niskoprofilowego, ale myślę, że prędzej czy później i na to przyjdzie czas na jakichś sensownych przełącznikach. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać pod spodem, która z tych klawiatur być może jest na waszym biurku, albo którą rozpatrywaliście przy zakupie. Nie zapomnijcie również polubić tego filmu, jeżeli całość wam się spodobała. No i subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco. Do usłyszenia, cześć!